Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na mapie Zielonka. Yy, tak, spamię troszkę tymi, yy, tymi filmikami z Zielonki, ale yy, chcę tutaj się rozwinąć trochę i chcę wam pokazać troszkę tej gry. Więc tak, no dzisiaj yy, stwierdziłem, że wynajmę sobie te pasy transportowe, gdzie one były tutaj. Przynajmniej ten jeden yy, wypożycz, bo ich nie będę potrzebował już, tylko że no zawaliłem, że wziąłem i nie kup, tylko wypożycz. Bo yy, zawaliłem w ten sposób, że nie wziąłem sobie yy, nie wziąłem sobie od razu, nie kupiłem tej wytwórni zup. Więc tak, ja się sobie podjadę tamtymi taśmociągami, bo chwilę zajdzie mi to. Yy, I no bo widzicie, jak sami widzicie, chwilę zajdzie jechać, pięć na godzinę. A drugi muszę przyciągnąć ciągnikiem, więc no jeszcze dłużej, to już będzie łatwiej. Więc widzimy się za sekundę. Dobra, lecimy sobie z tym tematem. Musiałem niestety mieć przerw- zrobić przerwę. Dobra, to byśmy mieli. Na razie nie ustawiam nic, żeby rozładowywać. Jakiś błąd chyba w, w tym, w dźwiękach jest. Yy. Dobra, to by było coś takiego. I teraz tak, ja sobie muszę ustawić tutaj, bo ja chcę pracownikiem to wywozić. Więc robimy sobie stwórz pracę, dostarcz, nie wytwórnia fortepianów, tylko yy, gdzie to jest? Wytwórnia zupy, tak, bo jest nasza. A i te ślaczki to nie wiem, myślałem, że wy, na courseplayu wyznaczam sobie kurs, jak ma jeździć, no ale niestety yy, to był, to był mój błąd i nie wiem, jak to usunąć. Jeśli wiecie, dajcie znać. I oczywiście ja Was zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku i mam nadzieję, że odcineczek będzie się podobał. Dobra, to nie on niech się ustawi i ja ustawię wtedy pas transmisyjny, gdzie on ma wysypywać. No tu mi się ustawi sam. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem w miarę ten kurs. I zobaczymy, chcę stestować, czy on będzie w ogóle działał. Czekajcie, jeszcze bym troszkę dalej dał. E, tak, stwórz pracę, dostarcz i jeszcze troszkę dalej, tu gdzieś. O. Powinien podjechać, no nie.
Aha, został przez coś zablokowany. Kurde, mylę sobie przyciski. Anuluj pracę. Jeszcze raz spróbujmy. Może być trochę dalej. Ej, źle sobie klikam i... Dobra, niech rusza. Pewnie ten pas jest za nisko. No, pa-, pas go blokował. To ja muszę się, będę musiał pewnie przestawić ten pas. No i ja, ja zajmę się dzisiaj jeszcze yy, tym yy, talerzowaniem. Tylko chcę sobie tu uruchomić, czy to będzie mi działać wszystko. Czekajcie. Yy. No to było tak. I teraz coś takiego. Tylko jeszcze muszę skręcić. On jest dość daleko niestety. Powiem tak, ja sobie to ustawię i widzimy się dopiero, bo muszę jeszcze przestawić tego pracownika, bo mi chyba nawet tyle pas nie sięgnie. A nie, sięgnie, tylko muszę go troszkę... Czekajcie. To wyłączmy i muszę sobie... Eee, w który... W którą to stronę mam... Jak to się przesuwało? Eee, Y. Wiecie, ja sobie jeszcze wstrzymam wyładunek. No, coś takiego by było chyba. No i by działało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za chwilę. Więc ja sobie tutaj poczekam i widzimy się, jak się załaduje pełna przyczepa. Dobra, mamy załadowane i teraz co pracownik odstawi? Zamyka i zobaczymy, jak on, zobaczę, jak on pojedzie. I bierzemy się, jeśli zadziała tak, jak ma zadziałać, to pojedziemy, to ja się biorę za talerzowanie. Jestem ciekaw, którędy on w ogóle chce jechać. Nie wiem, co on w tym momencie tworzy. Zazwyczaj normalnie mi jeździł, ale zobaczymy. Najwyżej sobie jeszcze przestawię raz na... Bo on chce się dostać do tej drogi tutaj bocznej, bo on jeździ tą boczną drogą tutaj, przejeżdża sobie na całkowicie nowy, całkowicie inaczej, tylko że No widzę, że coś sobie nie może poradzić. Dobra, ja sobie sprawdzę go, testuję go i będę, będziemy talerzować. Dobra, coś mi tu pracownik nie bardzo chce pracować. No ale ja sobie chciałem tutaj coś testować dzisiaj na tym odcinku, więc stestujemy sobie prace polowe nasz, naszego tym courseplayem, więc ja muszę sobie... Ej, nie podniosłem. Więc ja sobie tutaj ustawię się i wygenerujemy sobie kurs dla pracownika. Więc tak, yy, od pierwszego, ostatni punkt trasy, najbliższego punktu trasy. Pozycja na polu jest chyba, więc wygenerujmy kod ten. Wygenerujmy, jak ma jeździć. Czekajcie, rzędy do ominięcia, liczba uwroci dwie. Dobra. I to byśmy mieli. Tylko tak, ja sobie tutaj muszę włączyć, chcę podgląd sobie włączyć, którym on pojedzie kursem. On by jechał w tamtą stronę. Dobra, ja się tu ustawię. Moment i zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. On by jechał, teoretycznie on by jechał tak, objechał dookoła, więc pojedzie... Chyba stąd by pojechał. Nie wiem, jak on tutaj ma jechać w ogóle, więc muszę obczaić sobie, jak to wygląda, jak wygląda ta sytuacja tutaj i... Bo tu kończy, tu by zaczynał, dobra. Bo chcę zacząć sobie od razu to, co jest, żeby nie robił uwroci, bo tak to bym musiał robić uwrocie. A tak to bym mi zacznie od tego punktu. Dobra. Ja sobie tu wjadę kawałek i włączmy teraz courseplaya. Od tego punktu zacznie. No i dobra. I to by mi działało. I on mi tu zrobi to całe pole. A ja muszę przejść do tamtego pracownika, jeszcze raz go spróbować jakoś ustawić, bo nie wiem, nie chce mi po prostu... Yy, pod, jak zajechał mi tam bez problemu, a nie chce mi ustawić się jazda dalej. Przyjedź, follow me, załaduj, dostarcz. Nie. Rozładunek kombajnu, dostarcz, wytwórnia. Czemu wytwórnia fortepianów się sama ustawia? Wytwórnia zupy i masz ładować się tu. Zacznij pracę.
Troszkę muszę w lewo jeszcze ustawić. Czekajcie. Tak i tu gdzieś. Zacznij pracę. Niech się, niech podjedzie jeszcze raz i zobaczymy. No bo nie chciał mi wyjechać po prostu stamtąd, yy, z, z produkcji, z wytwórni zup. Nie wiem dlaczego, ale nie, nie chciał stamtąd po prostu wyjechać. Nie wiem, dla, nie wiem co się stało, nie wiem o co chodzi. Będzie przez, pewnie przez coś będzie zablokowane. Tak? A nie. Dobra, więc ja sobie tu muszę wskoczyć do tego sprzętu. No, muszę uruchomić maszynę. I tak, byśmy podjechali sobie w ten sposób. Ja bym mu się odsunął jak najbardziej mogę, więc jeśli tu będzie się załadowywał. I teraz... Dobra. W ten sposób. Ej, nie to co chciałem zrobiłem. A tu sobie poprawimy ten, to, tą maszynę, ten pas transmisyjny, który zbiera. Dobra. Czemu on nie zbiera? Dobra. Tylko tym jeszcze bym sobie podjechał, żeby to tak wyglądało, jak ma wyglądać. Kurde, mylę się, bo nie mogę. Zapomniałem, że nie mogę. Zapominam sobie, że nie mogę przechodzić tabem między pasami, tylko muszę wysiąść, muszę wysiąść z niego i przejść dalej. Dobra. No i to by mi działało. Zobaczymy, jak to będzie działać z tym pracownikiem. A zobaczmy tutaj na courseplaya. No i widzicie, tu zauważyłem, że tym courseplayem trochę szybciej idzie praca, bo on jest jakoś tak lepiej zawraca i w ogóle no lepiej sobie troszkę radzi w polu. Ja sobie jeszcze tu jedną rzecz muszę zrobić. Aktualny punkt trasy, bo niepotrzebnie nad całym polem się to wyświetla. No i powiem wam, że będę z tego korzystał, bo jest dosyć fajnie to rozwiązane. Widzicie, i on jakichś dziwnych cofań nie robi, tylko sobie zajedzie troszkę dalej i leci dalej z, z, z robotą. I dlatego dużo szybciej zawraca, po prostu o to chodzi, że dużo szybciej zawraca.
No i tak, tam jak tam właśnie nasze produkcje. Będziemy niedługo przewijać czas. No mamy na ten moment trzydzieści pięć tysięcy marchwi. No a jeszcze będzie jej sporo, więc no myślę, że zarobimy na tym. No tu mamy piętnaście tysięcy. I tu jeszcze powinny być przynajmniej dwie czy trzy przyczepy, mi się wydaje. No ale to się okaże, no tak mi się wydaje, bo było tego dosyć sporo wywożone, więc na pewno jeszcze trzy przyczepy powinny być, oprócz tej. Jak nie więcej, no coś mi się wydaje, że coś koło dwustu tysięcy powinno być litrów. No taki troszkę odcinek dzisiaj inny, bo mało ja pracuję, a dużo pracownicy. No ale w następnym odcinku bierzemy się za siewy, bo muszę zasiać sobie y, pszenicę. Zasiejemy pszenicę i będziemy lecieć dalej, bo no mamy na razie tylko trzy pola. Więc tak, ja się jeszcze zastanowię, gdzie co będzie, bo na pewno będę chciał marchew, na pewno będę chciał y, pasternak zasiać gdzieś. No i tu, a, i tu jeszcze mamy soję. No właśnie, jak tam, kiedy zbiór soi? No aktualnie możemy zbierać soję, więc powiem wam, że ja tu chyba częściowo wytnę troszkę. Albo rozpoczniemy sobie już zbiór soi, tylko że leje, nie da rady, więc dzisiaj odpuścimy, w następnym odcinku lecimy z siewami i zbiorem soi. A jak tutaj pracownik? No i obczajmy, co on tu będzie odstawiał. Czy inaczej pojedzie? Tak, chociaż tyle, że może inaczej pojedzie. Nie będzie kombinował tak jak przedtem. No ale też będzie chciał tutaj wjechać między te budynki. Kurde, właśnie to będzie problem. Bo on tu tego słupa łapie. I właśnie w tym jest problem tutaj, że on sobie poradzi. Bo przedtem zawadziło słupa. No i teraz zrobił to samo. Eee, I muszę go właśnie dlatego pilnować, niestety. Chyba żebym zrobił mu przejazd w drugą stronę. Czekajcie, a ja bym mu zrobił stwórz pracę i ustawił sobie to w tę stronę. I on niech jedzie do starczy. No powiem wam, że fajnie to działa. Tu już będzie mi cosplay, ten pracownik już yy, mi kończył. Jeszcze ma chyba trzy przejazdy. No a ten leci, no temu zejdzie. Dzisiaj będę chciał to wywieźć wszystko, choć mamy na to czas, ale bym chciał przewinąć troszkę czasu, żeby mi pogoda się poprawiła. No bo na razie leje. Za godzinę ma być lepiej, więc... No powiem wam tak, na pewno będę wam spamił filmikami z Zielonki, bo chcę tutaj pograć, bo mega mi się podoba ta mapa, fajny jest klimat i fajne, fajne rzeczy, można fajnie rozwiązywać dużo rzeczy, więc myślę, że na pewno tu spędzimy dużo czasu. Więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I jeszcze wam, w sumie jeszcze wam pokażę na koniec Yy, dojazd pracownika, jak sobie radzi, bo radzi sobie dobrze, tylko ciekawy, ciekawy jestem, czy wyjedzie teraz mi stamtąd. Bo przedtem mi nie wyjechał, bo nie mógł dojechać. Tak mi wyskoczyło, że nie ma, yy, brak, do, yy, brak dostępu do, do dojazdu, czy coś takiego, jak to się, jak to tam dokładnie pisało, że nie ma dostępu do miejsca docelowego. Więc nie wiem dlaczego, ale tak mi wyskoczyło. No tutaj sobie dojedzie bez problemu. No i dojechał. No rozładowujemy, mamy kolejne, kolejny transport zaliczony. pięćdziesiąt tysięcy. Przydałby się drugi ciągnik. No już jest sześćdziesiąt trzy tysiące. No i jeszcze kilka przyczep będzie, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.